W Tajlandii krewetki należą do jednych z bardziej smacznych i popularnych produktów. Wykonanie ich właśnie w tajskim stylu to mój wielki ukłon do kuchni tego kraju, który jest pełny smaków, aromatów i inspiracji. Jakości waszego dania w zdecydowanej większości decyduje jakość produktu. Krewetki Black Tiger szare o rozmiarze szesnaście dwadzieścia obieram z pancerzyków. Obiera się je dosyć łatwo, a nawet bym powiedział przyjemnie. Obieram oczywiście cały pancerz, pozostawiając część ogonową. Za nią będziemy trzymali podczas jedzenia. Następnie bardzo delikatnie nacinam część grzbietową i pozbywam się jelita krewetki. Jakbyśmy go zostawili, krewetka by była niedobra. I tak wstępnie obrobione pyszności z głębin przyprawiam solą i kurkumą, nacieram i odstawiam na kilka minut. A po więcej ciekawych przepisów zapraszam Was oczywiście do częstego odwiedzania naszej strony w w w kropka kulinarna t v kropka p l. Krewetki sobie odpoczywają i przeprawiają się, a ja się zabiorę za sos. Cebulę dymkę kroję w drobną kostkę. Miażdżę nożem trawę cytrynową, żeby oddała maksymalnie dużo smaku i drobno kroję imbir. Na patelni roztapiam masło i dodaję cebulkę, imbir i oczywiście trawę cytrynową. Mieszam, smażę przez jakieś dwie trzy minuty i dodaję krewetki, które zaczynają zmieniać nam kolor na pomarańczowy. W tym czasie szybko przechodzimy do papryczek chili. Kroję ich sporo, czerwoną i żółtą, razem z pestkami. Kuchnia tajska musi mieć moc i charakter, a chili jest nieodzowną częścią tych atrybutów. Dodaję do smażących się krewetek i po minucie dolewam sosu rybnego. A także przemycę jeden europejski smak, sos Worcester. Idealnie pasuje do tego dania. I jeszcze niemal podstawowy składnik z kuchni południowo-wschodniej części Azji, mleko kokosowe, które wszystko nam zespoli i połączy wszystkie smaki tej wybitnej potrawy. A na koniec wyciskam sok z połowy cytryny. Pamiętajcie o tym, żeby zbyt długo nie dusić krewetek. Cały łączny czas ich obróbki cieplnej to cztery pięć minut. Wykładamy na talerz i posypujemy kolendrą. Te danie to Tajlandja w pigułce, więc jeżeli nie mamy możliwości pojechania do tego cudownego kraju i skorzystania z jego wszystkich dóbr, to zabierzmy Tajlandię do siebie, koniecznie robiąc to danie w domu.